Hello.
Hejka, hejka.
Halo?
Jestem naukowcem.
No, ochroniarz z tej strony.
Jestem też naukowcem.
Muszę was ściszyć lekko.
Dalej tasera nie ma. Co do ch...
Po co ci taser?
Znaczy nie tasera, tylko dalej pistoletu nie mają. Tylko ta, tasera.
No i dobrze, że nie mają. Dobra.
Ci jeszcze dam. Ja ci dam, że dobrze, że nie mają.
Mam kartę naukowca pierwszego poziomu, kurczę. Co no ja bym wolał, żebyś miał, bo byś mógł mi pomóc jakby zabić klasę D i tak dalej.
Ale za to mam latarkę.
Mm, nie.
Świetnie, nie umiem podnieść tej karty. U, super.
Nie, nie mam broni.
Wsadzę klasą D tą latarkę, wiadomo gdzie.
W D.
W D.
O, znalazłem radio, ale raczej to mi nie pomoże. Hmm, czy jest tutaj coś ciekawego? Ulepszone krople do oczu? Na czym się nie przydadzą?
No, nie mrugam przez dziesięć sekund, już sobie użyłem.
A.
Oho.
Zaczyna się.
Medyk.
Rekrut.
Jestem w, yy, wzroczny naukowiec. Kurczę, tylko problem jest to.
Zastanawiam się, zastanawiam się, czy oni wiedzieli o tym, że będzie wyłom, skoro zaprosili M T F na miejsce.
No, na pewno.
O, tu już ktoś był.
A co jeśli to jest tak naprawdę testowy wyłom?
No, możliwe, że to ja byłem.
O, nie, to ja byłem.
No.
<laughs> O, znalazłem trzy siedem dwa.
Dobra.
Okej, mam tu coś.
Właśnie ja nic nie mam i to jest problem.
Release the door. Nie, nie wiem nacisnąć, dobra, easy. A na półeczkach mamy radio.
Karta naukowca poziomu jeden. Dwie latarki.
Dobra, jestem medbayu. Mam ten, mam dostęp.
Jakiego poziomu masz ten kartę?
No jestem naukowca pierwszego poziomu.
A, dobra, to jest ten lepszy.
Pff.
<laughs>
<laughs> Ja chyba zostałem zamknięty.
Kozak.
Nie miałem wyjść. O, zaczęło się otwierać w końcu.
Karta ochrony poziomu jeden. Tecze, teczuszka.
Ła, coś mi je! <gasps> Jaszczur!
O kurde.
Już jest jaszczur? Czy już umarłeś?
Chyba tak.
No nie.
Krośniędzy, bo to chyba umarło muście.
Najgorzej. Straciliśmy go. Halo, dzień dobry. Czekaj, pójdę do nich.
Do kogo?
O kurde, co się stało?
Co się... Co się...
Bijemy go, bij go!
Co wy robicie? A.
Zabijcie go!
Nie możecie mnie zabić, co wy robicie?
Możemy, spokojnie.
Ale możemy cię bić.
E, A B...
No i co z tego?
A B, tu są jakby trochę już S C P ki.
Poproszono mnie o zaprezentowanie
Ale
No nie!
opisowego żartu.
dostał.
Ja wiem, że są S C P. <laughs> A, powiedzieliście swojego,
E, dlaczego
Nie trafiłem.
super.
prąd rządzi miastem?
Ej, Gabor idzie! Ej, Gabor idzie.
No, Gabor jest w entrance'ie, bo na interkomie mówi.
Bo ma kontakty.
A, dobra. Ale w sensie już są S C P ki, bo je widzieliśmy.
No wiem, no jeden naukowiec umarł.
Dobra, znalazłam drugą trójkę, drugą kartę trójkę.
Dobra, nie chwal się Fireshark, już sobie nie gramy.
Chcę.
Ale...
Fireshark, nie potrzebujemy cię, mamy naukowca.
No, ja i tak mam tylko naukowca pierwszego poziomu, ja nie jestem w stanie prawie nic otworzyć.
Wiecie, ja bym wam dała, ale wy mówicie, że nie jestem wam potrzebna.
Chwila, weź Shadow Shuru...
To ma.
Shadow.
Co?
Czekaj. Idziemy dalej. Czemu nie idziemy tutaj?
O kurde!
Oj, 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 oj!
Jednak tam nie idziemy.
Dobra, ale naukowiec się chyba z, z nimi przyjaźni.
Oj, oj, oj!
Dobra, to wracam. Elo, frajerzy!
Co to?
Zaprzyjaźniłeś się z nim? Skurcz.
Co?
Zaprzyjaźniłeś się ze S C P-kiem?
Nie!
To kto to to jest? A to jest Kevin Fan, on żyje! To ja idę do nich. Co wy tu robicie?
No jak to co?
Ja jestem naukowcem.
Dobra, ja jestem, ej, ja to jestem ja.
Ja jestem też naukowcem.
Dobra. Ej, ej.
No ja, ja jestem prawie naukowcem.
No dokładnie, my tu robimy eksperymenty na klasie D.
Ale to ja! Zostaw mnie!
A to jestem ja.
Mm, kurczę.
Czekaj, mogę zrobić diagnozę na A B, tylko nie wiem, czemu to nie działa. Zrób diagnozę. No, klikam han.
Dobra. E, A B Kevin Fan.
Nie rób mi krzywdy.
Mam, mam problem z wami jeden.
No.
Mały.
Jaki?
No.
O, nieważne, już nie mam. Cześć!
O, już przyszedł.
O kurde.
Elo. A gdzie jest, a czemu on tu, czemu go tu nie, czemu, czemu go tu nie ma na kanale?
Ale ten dziewięć trzy dziewięć jest mały, zapierdzielający. Kogo?
No siedem, jeden siedem trzy.
O nie, sorry, niechcący.
Dobra, nic.
Nie. Ja, ile w ogóle, ile ja w ogóle zadaję?
Mam psychika tylko. Yy, wiesz co, pięć po pięćdziesiąt H P.
A, no dobra.
Czyli na dwa hity. W sumie trzy.
Czemu jeden siedem trzy tutaj nie wlazł? Bo widziałem jeden siedem trzy.
jeden siedem trzy jest?
Nie no, nie ma jeden.
A!
Co jest jeden siedem trzy?
Nie, bo psychika ci po prostu siada, dlatego...
A, a tam coś, tam coś chodzi z tyłu za mną.
Dobra, spokojnie.
Gdzie? O, jest, faktycznie.
No, no właśnie, no zobacz.
Siemanko.
<laughs> Ale to jest tam telefon, nam powinien pomóc chyba, nie?
Tak, ale no.
Wypiję sobie kolę.
Ale ty go zabijesz, rozumiem.
Jakby ja wam pomagam, możecie mieć tylko jednego przyjaciela.
Okej, rozumiem.
<laughs> Co z nim?
Cześć, medyku.
Ja wychodzę, elo.
Co, ej, co to jest za jakiś skafandrze?
Nie wiem. Na pewno ktoś niedobry.
Eybi, jestem za Eibim. A to jest skurcz.
A to skurcz jest z nami.
Gdzie jest, nasz, gdzie jest nasza jaszczura?
Tutaj jest, tutaj jest, z przodu.
Cholera.
Ała, to ja!
O nie, to wy? Zdo ja pierdzielę, no.
<laughs>
Nie kręci się tak bardzo, no. Ja myślałem, że to inni do ataku.
Spoko, mam osiemdziesiąt cztery różne leczenia. <laughs> Nie ma problemu.
O, jest jeszcze dwóch. Chodźcie
Czekaj, co, wracamy do tego, do, do lighta? O, tu jesteś, czekaj.
Kurde, tylko...
Ej, o, ej, ej, dobra, uwaga, żebyś nie pogryzł. Dobra, nice.
Dobra, ej, gdzie, gdzie on uciekł?
E, jest przy Tesli. Ja z nim jestem. Spokojnie, to ja, naukowiec. To jestem naukowcem.
Pogryźliście tego M T F-a?
Nie, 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 on tu dalej jest.
Nie, nie bije.
Spokojnie, spokojnie.
O, tu jest kurcz.
Dobra, ja do niego pójdę. To trzymajcie się,
O, dobra, widzę jaszczury.
Bije, no.
powodzonka. Tam bawcie się.
Siema.
A, przejdź na kanał.
Siemka.
Eybi, kurde!
Co?
Szybko! Masz mi pokazać I D raz dwa, bo cię zastrzelę.
Ze S C P-kiem po prostu się przyjaźniliśmy. No to co? A identyfikator? Już, proszę bardzo.
I D, I D. Dobra, dobra. Uf.
Panowie, generalnie ciekawa sytuacja, bo mnie gruby powalił. <laughs>
Dobra, dobra, I D, już mogę słuchać. Była napięta sytuacja, więc no musiałem tutaj...
Dobrze, dobrze. Wiem. Jakby Kevin Fan, naukowiec, zdradził i zaprzyjaźnił się z S C P, więc musimy go rozstrzelać.
A to.
To tak można?
A to zdrajca.
Tak, zdradzili nas. Ich trzeba bić.
Dokładnie.
Generalnie Gabor nie żyje, nie wiem co się stało z Vexim, ani z Kurczem.
Nie no, ja jestem na kanale, debilu. <laughs>
Pff.
Nie, wiem, ale nie wiem co wam się w ogóle stało.
No, no to co się stało? Co się miało stać?
Słuchajcie, klasa D, klasa D ucieka.
Żyję.
<clears throat> Na drugich Teslach jest.
Yy, gruby chyba zginął, co?
Nie, gruby mnie powalił.
O.
Ale przed chwilą zamknąłem mu drzwi i jaszczur go
Mroczny plac? <laughs>
Ale szczur jest streamowany z nimi.
powinien dojechać.
Mroczny plac.
Nie. Z klasami D?
Nie ma teamowania się.
Nie.
Ban będzie za teamowanie się. Ban jest za to.
Teamowali się, bo, bo, bo widziałem ich.
Dlatego trzeba zabić i Kevin Fana, i S C P K.
Ban jest za to.
Tak.
Nie, gruby se zginął chyba.
Is dead?
Tak jak myślałem.
Jeśli Shadow, jeśli Shadow nie żyje, no to tak, bo to Shadow był grubym.
Źle słyszę. Padł. No nieźle.
Ginę? Podejrzewam.
Entrance'a znalazłem maybe. Jak chcesz.
A ja poszedłem, kurde, przez Teslę i...
Ja nie wiem, czy ja mogę.
Przy...
Ja nie wiem, czy ja mogę ci ten, moją kartą.
Ej, Kevina wyjaśnić.
Dostęp do S C P, dostęp do tego, brama A B C D, nie, nie mam przejść, nie mam do tego. Kogo trzeba wyjaśnić? Kevina?
Kończy mi się stamina, nie podoba mi się to.
A ja mam, ja mam chyba wystarczającą kartę, żeby wejść do entrance'a, wiesz? Tylko nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
Za tobą jestem, maybe.
Do za mną? Dobra, to pokaż mi, gdzie jest przejście.
Tutaj.
Ja mam kartę M T F A dwa i mi wystarczy chyba.
W drugą stronę.
Tylko że jestem zmęczony.
W drugą stronę, maybe tutaj.
W ogóle mając, mając kartę M T F A dwa, mam dostęp do Omega Warheada, ale do wyjścia nie mam dostępu.
Przyjdź na...
Zaraz, to jest...
Widzisz. Jest bardzo dużo mam tutaj ten.
A nie, M T F A pierwsza. Gdzie ty jesteś? A, tutaj...
Maybe, o tutaj, tutaj, tutaj odwróć się.
Dobra.
Tu. Drugie, druga strona.
Light się zamyka.
Czarny kombinezon.
No elo.
E, powinniśmy uci-
Kontaminacja, nie?
Co?
Oj.
Powinniśmy... Gdzie, gdzie powinniśmy? O kurna jaszczura. To jest mój przyjaciel.
Nie ma przyjaciół.
Ja się z nim zakolegowałem.
A,
Dobra, a tylko że nie
No właśnie nie wiem
Się
uciekniemy, bo nie mam
dlaczego, ale okej.
steamował.
karty do wyjścia.
a parszywka.
Medyk się steamował z tym.
Tam tutaj puszczasz psy nielegalnie.
Czekajcie, muszę...
A, a.
Spuścić psy.
Jaszczurka, czekaj, czekaj, jestem za tobą.
Ręka węża, fajnie.
O, gdzie ręka węża?
Dobra, idę do niego.
Niedobrze.
Dobrze, eybi. Ręka węża gdzieś tu jest.
Czemu? O nie!
Nie podoba mi się to.
Ktoś gadał o ręce węża. Będzie jej obciąć ręce.
To, to może nie ten, nie biegaj.
Ja mam dobrą kondycję. Tutaj bardzo szybko
No ale nie biegaj, bo mogą cię łatwo namierzyć.
Spokojnie.
Ja się pilsami wyleczę.
Komandos, jestem super akcji i wysportowany.
O! Karta o pięć!
Ja nie mam dużo amunicji.
Najwyżej zginę w ochronie naukowca. Będę chociaż dumny z tego obowiązku.
No, <laughs> jakbyś chciał wiedzieć, to mnie opuściłeś właśnie.
Panowie...
<laughs>
eybi Amongo.
Co?
No, jesteśmy w entrance'ie jak coś.
Pieniądze.
Ja jestem w klatce sto sześć. Znalazłem kartę o pięć.
Duodzik przekazuje jeden złotego i pięćdziesiąt groszy.
Siemka. Dawodzik, piąteczka.
Siemka.
Jak wrócisz do entrance'a, to byś się przydał.
O ile wrócę.
No, nie mów tak.
Może ich dużo być.
Zależy, którą tą pójdą. A nie wiem, czy tędy możemy chyba pójść.
O, mamy otwarte. A nie, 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 bo to jest evacuation.
To jest do wind, to jest do wind chyba. Znaczy nie, to jest do helikoptera w sumie ucieczka.
Tak? To chodź.
A, chyba tak. Wejdziemy wtedy. Tylko musisz zobaczyć, czy ty masz karty, nie? Czy ty masz dostęp do bram.
Eee.
Mm, no właśnie mam tylko M T F A dwójkę, więc raczej nie mamy dostępu, wiesz?
No panowie, pożegnajcie, pożegnajcie się z opiątką.
No to sprawdź sobie. Weź sobie wyciągnij kartę.
Pożegnajcie się z opiątką.
Kliknij sobie kartę i kliknij R i masz pokazane, gdzie masz dostęp. Trzymaj R raczej.
Um, to jest... Um,
Nie mam żadnego dostępu.
zbrojownia... No dużo dostępów nie mam, do ucieczki nie mam dostępu.
No to nieźle, to nie wiem, po co my schodzić maybe na dół. W sumie.
Nie wiem, dobra, to idziemy na górę.
No, nie ma sensu wtedy.
To super sobie zeszliśmy.
O, spacerek ładny. A skurcz akurat miał piątkę i kurde padł sobie.
No, energia się szybko kończy. Ja mam gównianą kondycję, jako ten kurde naukowiec.
A widzisz. Tu jest feminizm po prostu. Laski mają lepszą kondycję.
Czy ja wiem? To bardziej, że po prostu jesteście bardziej wysportowani, jak wchodzicie jako wsparcie M T F. <laughs> Nie były...
Prawda, Gabor nie mógł za mną na, na, dogonić mnie.
Mm, nie jestem w stanie, jestem zbyt wolny. Dobra, tędy chodź może. Musimy jakby ogarnąć jakąś kartę.
Ale wątpię, żebyśmy tutaj znaleźli cokolwiek. Chyba że jak będzie ewakuacja, to wtedy się wszystko tworzy samo.
Ewakuacja będzie w po ilu minutach? Chyba pięć. I za trzy minuty.
Tak, chyba pięć ostatnich minut. Tylko no, trzeba być czujnym, bo wsparcia żadnego nie było. Może zaraz wejść ostro.
Niezidentyfikowane osoby pięć.
Ochrona pięć, jeszcze pięciu z naszych żyje.
Nie, ziden-, niezidentyfikowane, czyli pięciu nie z-, jakichś wrogich.
Tak, ale ja patrzyłem na ochronę i na ochronie też jest pięciu.
Aha.
Jeszcze naukowcy, ochroniarze albo M T F jakieś żyją.
Mhm. Tylko my zostaliśmy?
Na kanale obecnie ta...
Niedobrze.
No nieźle. Chyba do heavy trzeba, musimy, musimy wrócić do heavy, bo nie mamy nic tutaj.
No. No, muszę się wyleczyć. Czekaj chwilę, wyleczę się.
Gorzej jak, gorzej jak mamy tu gdzieś jaszczura.
Dobra.
No, jak nas dopadnie tutaj, to będzie lipa.
A jaszczur pewnie będzie z tymi. Z rękami węża.
Mm, coś za cicho. To ty? Nie, ktoś za nami chyba. Bo w lighcie albo w heavy. Ktoś otwierał bramę. Ej, byczki.
Leży jeden. Drugi jest obity. Nie mam już amunicji. Zabił mnie.
Oj.
Ajajaj.
Też mnie rozstrzelali. Dużo ich było.
I myślałem, że mają broń.
Sadgę.
Bo zaczęli... A tak, zaczęli do mnie strzelać, to mieli broń.
Smutna, smutna buźka.
No nie.
No, niestety, rozstrzelali.
A jak przykro. A ja, a jak szukałem całą rundę. Pod... Jeszcze mikrohida miałem tego z tej gry, nie? Jak to się nazywa?
Gaussa?
Nie wiem, ale miałem jakąś broń, tam poszedłem przez jakiegoś yy, checkpointa i tam było jakby heavy, ale tam było tylko przejście do tej broni. Gauss? Czy coś takiego?
No, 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 no tak.
No, to miałem to.
Ty, ty, ty.
Czemu tego nie użyłem? Jestem głupi.
Panowie, chcę, żebyście poświęcili moment na to, żebyście, żeby zobaczyć, jak ta jaszczurka popierdala.
<laughs>
Oczywiście.
To był mój przyjaciel.
Proszę, bez przeklinania. Tutaj family friendly. Może niektórzy streamują.
Ja mam tu odcinek, ale nie stream...
No.
A, A B streamuje. To nieważne.
No właśnie.
Ja też streamuję i robię odcinki zarazem. I co?
A, to ja robię odcinki. U mnie bez skrupułów, nie?
No. A Toxic Skurcz jak zwykle Toxic, no.
Ale u innych rozumiem. No dobra, to Skurcz, co ty na to, żebyśmy przenieśli się na kanał Pogadanki, tam pogadali bez skrupułów?
Nie. Amongo, co by...
<laughs> Jeju!
Amongo!
Gabo! A nie, czekaj, kto to był?
Amongo, cze- czego byś się spodziewał po, po skórce?
Shadow.
Toxic Skurczu? <laughs>
Mhm.
Czy ty
A co on
No po tobie się
padłeś na
powiedział
wszystkiego można
plecy?
takiego, że ten...
spodziewać w sumie.
Jak...
Nie, no klnie po prostu, no.
No...
Jak szef.
Powiedział, że jaszczurka po...
Pierdziela.
Po, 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 potęga.
Popierdziela.
<laughs>
<laughs> Oj tak.
Nie, ładnie.
Jak to biegnie?
No właśnie.
Ej, rzeczywiście.
Gagatek jeden.
A jaszczurka przypadkiem nie bała się światła i nie bolało ją to?
Nie.
Przecież ona jest ślepa, to po co ma się bać światła, wytyfy?
No.
No tak, ale coś tam kojarzyłem e, z tych...
Bra. <laughs>
Jak oglądałem tego Piofliego, to coś takiego było chyba,
Nie, nie.
To jaszczurka to był mój
że...
Nie.
przyjaciel. A ten, wę- a ten wę...
Dla, ja- dla jaszczurki słabym punktem byłoby chyba jakieś te granaty dźwiękowe.
wąż.
Albo wabiki, o.
Tak, to prawda.
Tak.
Był nawet taki film e, Ciche Miejsce, czy
A nie jakieś kurde flashbangi.
A ona nie, nie, nie ma węchu?
jakoś tak?
Nie.
To mi się kojarzy.
Ona słyszy, no tak, faktycznie.
Ma, ma węch, ale ma słuch, nie?
Słyszy, ale nie widzi.
Ma węch, słuch, ale ślepa jest.
Węższe i bardzo dużo wzroku.
Ślepa jak...
Tak.
Siemandero.
Jak rok.
Uciekłem jaszczurkowo.
Rok, co masz na czole? Co masz na czole? Twoją starą.
<laughs>
Pamiętam to.
Aha.
Stare, ale jary.
Żarty sprzed ośmiu lat.
Prawda?
Dokładnie.
Ha, ha, ha.
Dosłownie przed ośmiu lat.
No. Ja jestem staroświecki po prostu.
Czemu klasa D wygląda jak jakieś, nie wiem, siły specjalne?
Bo ma ubranie.
No bo to jest weteran, kurde, on już tyle
Właśnie,
Weteran
tutaj przeżył.
właśnie ja, ja ich widziałem i ja myślałem, że oni mnie zabiją.
klasy D.
I, bo byłem C, spierdzieliłem przed nimi. Bo ja myślałem, że ten, że
<laughs>
Ale
to są jacyś te.
Się bać swoich kumpli.
Panowie, wracając do pa, panowie, pa, panowie, panowie, wracając do żartu e, ośmiu, o, o tym, że ten żart ma osiem lat.
patrzysz, na którym kanale jest.
Ten żart ma lat więcej niż eybi miał myśli, żeby nagrywać.
No. Wow.
Co?
Ha,
Ha, ha, nie.
Co?
Nieśmieszne.
Bardzo dużo. To chyba liczba ponad setkę, nie?
To było zbyt skomplikowane jak na twoje wrzuty, skurcz.
Nie rozumiem.
<laughs>
Ja też nie rozumiem.
Nieśmieszne.
No.
O, leć się Antain.
Przekom przekombinowałeś, skurcz.
Właśnie o to chodzi, żebyście nie rozumieli.
Jakby co to...
No
Aha, to super!
Jak...
Uuu, super, nie rozumiem żartu, ale kozak!
przekombinowałeś właśnie.
<laughs>
Tak.
To jak, to jak żart informatyków, nie?
A, a, zabawne.
Czym różnią się święta Bożego Narodzenia od świąt od Halloween?
Skurcza logika normalnie. A, walnę jakimś tekstem, kurde, żebyście wszyscy nie zrozumieli.
Tak, żeby zapamiętać ten tekst na odcinku.
I w tym momencie kończymy dzisiejszy odcinek.
<laughs> Nie wiem, czy to jest warte zapamiętania
Elo.
Nara.
nawet.
Dobra.
No, kończymy odcineczek tym akcentem.